Dzień dobry, bądź też dobry wieczór. E, Mam tutaj dla Państwa odcineczek specjalny prosto e, z live'a. Live oczywiście codziennie do no, końca marca. Muszę mieć daily sto, jeszcze pozostało czternaście dni na moment wstawienia odcinka, bo mam nadzieję, że dzisiaj to wstawię, czyli dwudziestego trzeciego marca, to chyba czternaście dni mi pozostało codziennych live'ów. No i proszę Państwa, na jednym z tych live'ów, już nie pamiętam którym, aż takiego researchu nie zrobiłem do tego odcinka. Zrobiłem niesamowitą gierę Fortnite. Rozpoczął się szósty sezon rozdziału drugiego Fortnite. No i proszę Państwa, pierwsza giera na live'ie. Sobie tak odpaliłem e, tuż przed praktykami na, na czterdzieści pięć minut Fortnite'a. Pierwsza gierka, nowe ity, nowe miejscówki. Ląduję na nowej. Oj, już zaspoilerowałem nawet. I, i win. Proszę Państwa, najlepsza giera w moim życiu. Rekord fragów, rekord wszystkiego na nowym komputerze. No, ja byłem w szoku. Aż chyba kwiczałem na końcu, e, więc tam możecie trochę ściszyć pod koniec, bo, bo, bo nie wiem, jak to będzie. E, dlatego zapraszam do oglądania, proszę Państwa, zapraszam na live codziennie. Oczywiście jakoś do siódmego kwietnia, pewnie do końca Wielkanocy. Trzymajcie się ciepło i życzę miłego oglądania. No dzisiaj e, na początek Fortnite'cik. Wieczorem będzie, słuchaj, Easy i C S G O misje dzisiaj. No i może też Fortnite'cik jeszcze. Dzisiaj przebijamy Daily Live'a. Będzie osiemdziesiąty pierwszy w tym roku. Na zegar ląduję, na Big Bena. Nie dolecę. No cholercia. Jakieś lagi są. I nie słyszę gry. Co to za broń w ogóle jest? Szybkostrzelna. Strzelo do mnie. Jest godzina trzecia. O Boże, to ja już w pracy jestem. Gdzie on jest? Ła! Jak nie dostał? A to jest gówno. Jak się z tego strzela? Witam, Stanley. To w ogóle strzela co jakiś czas.
Jakie nowe bronie tu są, Jezu. Wszystko fajno, pięknie, słuchaj. Dzisiaj tak wyspałem, że wieczorem będzie taki live, że hej. Dzisiaj wcześniej pewnie odpalę. Dzisiaj C S-ik Hizi powraca przecież. Dużo ludzi w końcu gra w Hizi. Już ta gierka wraca. Nie, nie gra dziesięć osób, tylko sto pięćdziesiąt na lobby. To mi się podoba. Właśnie skiny wszystkie kozak są. W zeszłym sezonie tylko to ciacho było i ten na ostatnim levelu złoty. A w tym sezonie wszystkie skiny mi się podobają. Karnet jest mega. Karnet jest najlepszy od trzech sezonów. Dobrze. Miłego dnia. Na razie. Mam jednego fraga. Pierwszy frag w tym sezonie, proszę państwa. Choć jakiś za piękny to on nie był. Co to jest? Zakacz? Ja pierdzielę, jak to się tu wszystko zmieniło. No ja, ja muszę trochę pograć, żeby mieć karnet, bo na razie nie chcę wydawać pieniędzy. Jak się z tego strzelo? Kurde, to je leci w dół fajnie. Zobaczmy, czy pierwsza gra i będzie win. No już do mnie strzelo. Nawet nie wiem gdzie. Dostał. Czemu nie? Jezu, jak się z tego strzela. Gówno to jest. Ja pierdzielę. Heada dostał. Oh my god. Nawet nie pokazało, ile mu zadałem. Ja z tego nie umiem strzelać. Co to jest za pompa? Jest tu inna pompa jakaś? Strzela do mnie z łuku. Gdzie? Widzę. Gdzie jest celownik? Tu celownika nie ma. Aha. O kurde. Ty, to jest mega. No jak? Kurde. No dostał w lampę. Dobra, podjeżdżam. Ale łatwo. Dobra. Na spokojnie.
Tylko trzysta? Kurczę. Oho, ho, panie. Taką pom- O, jest, jest! Normalna pompa! Jest! To też normalne, Boże, idź mi z tym. To jakieś gówna są w tym sezonie. Ale karnecik fajny. Co tu jest? Tam jest typ. A można tak celować sobie. sto trzydzieści! I normalna pompa chociaż jest. Kurde. Dobra. Cztery. To jest kozak ta broń. Pierwotny łuk. To jest kozackie. Co to jest? Co ja zebrałem? Co to jest? Co to jest? Za tarcza. Jak to się używa? Cztery fragi, idziemy po wina. Czajnik? Nie, co to jest? To gówno. Kurde. No, lagi są straszne, ja nacisnąłem. To chyba każdy ma sto sześćdziesiąt pingu jakoś. Bo jest duży ping, a nie ma nikt lagów. O. Dużo tu skrzynek, to mi się podoba. Rewolwer. Jak to się strzelo? Podobnie. Skoro ten rewolwer jest ok. Cajem jesteś? Ognisko przecież jest. O. Super. Strefa! Jezu, bym zapomniał o strefie. Ktoś bije. Gdzie ten bambus jest? Tam? Zawsze mam problem w grach, że nie wiem, z której strony walą. A tam jest chłop. Mam tylko jedną do łuku.
Niedobrze. Niedobrze, za dużo na, tego, na tamtego typa zużyłem. Ale do strefy trzeba. O kurde, jak daleko, panie. Nie, no jest tu jakieś auto? Są auta w ogóle? Ja widziałem, że helikopter jest. Czy to jest auto? Jest, dużo paliwka. Jadymy. Które miałem pompę? Okej. Jadę dalej. Jest dobrze, jest dobrze, proszę państwa. Chociaż zminimalizowałem grę, żeby kamerę zobaczyć. Jest okej. Kurczę. Pierwsza giera to szesnaście, cztery fragi. Co to jest? To jest jakaś kura? Co to jest? O kurczę. Jakieś zwierzęta tu dodali. O, o, o! Co to? Wilk! Jezus Maria! A przyjadę tego wilka. A! Niezniszczalny. Jejuś. O nie, idę po wina. Pierwsza gra to idę bardziej... Nie, nie idę kampić, ale tak defensywnie. Hmm. Późno, późno mi rzeczy wczytuję.
Cholera, dobry jest. A może pójdę. Czy on się tam bije? O cholera, tu jeszcze dwóch. Ja zjeżdżam stąd. Tu jest trzech typa. Tu jest dzik. Dzik, mrówkojad. Nie, wilk. Się boi mnie. Ale top osiem, cztery fragi. O panie. Gdzie jest ten typ? Pewno kampi. No jest tu. <laughs> O kurde. Co jest? O kurde. Za dwieście chyba chłop dostał. Oh my god. Jest drugi. Nie no, to jest R I P. Teraz już jest R I P. Nie wiem, czy on może z góry przyjść. Hmm. Hmm. To jest... To jest... Czy pompa? O. O, nieźle. Też jakiś się boi. No. Będzie mnie wysadzał? A dzik tu jest. Hm. To powinien być hedzik. Ja pierdzielę. Nic nie trafiłem. Niech się biją. Będę miał top pięć. To są te dziki. A tam powinienem dwa heady trafić. Może bym go zabił.
To jakieś bandaże? Zapteczka. O. Boże, pierwsza giera to jest. Top cztery, sześć fragów. Mogło być siedem. Jeszcze jest gdzieś złota skrzynia. A, no tu jest. Mam strefę. Tam jak coś kamperzy już. Tamten w ogóle cały czas, jak wyszedłem, to siedział w tym, tym, co mogłem tam te dwa heady strzelić. On cały czas tam siedział w tym bunkrze. Nagle mi się wczytało. Więc to jakiś chłop, który też defensywnie, albo jakiś bambik. Kurde. Top cztery. Ja screena nie wysłałem. Robiłem screena szóstego sezonu. Trzy dropy tu są w ogóle. Gdybym jakąś awkę dropnął. Chyba bambiki są, bo boję się. Po dropa iść. Ja idę po dropa se. A ja dobry jest. Dobra, ja uciekam, bo biją z pleców. Nie ma tego dropa. Dobra, chociaż dwadzieścia mniej. I defensywnie. Ale to... Ale ten serwer ma opóźnienia. Tu buduje przecież. A mam ten łuk. Kurde, prawie. sześćdziesiąt pięć. O Boże. A tu są lagi.
Co? Co? Oh my god. A teraz przewagę. Co to dałem? Widzę, że jak zostaje trzech, to jestem przekozak. A ostatni to chyba jest bocik, więc... Kurczę, idę do strefy jakoś. Ostatni to bot, bo nie podjeżdża w ogóle. Ostatni musi być botem. Pytanie, ile chłop ma lekarstw. O, idzie tam. Cholera. Jest niedobrze. Mam łuk. trzydzieści do łuku. To był ten chłop. Top dwa, proszę państwa. osiem fragów. Tam jest chłop. Jak nie dostał? Ale się... Długo się buduje, proszę państwa. Musi to być win. Pierwsza giera. sto trzydzieści! On też ma ten łuk. Oh shit. On też ma tego skina. sto! Pierwsza giera! Pierwsza giera sezonu! Pierwsza giera sezonu! Yes! Pierwsza giera sezonu! Ja pierniczę! Robię zdjęcie. Pierwsza giera sezonu! Oh my god! Tak to się robi! Ale chłop zleciał, musiał mieć love. Chuj. Ja piernikam! Ja pierniczę! Pierwsza giera sezonu, proszę państwa. No to będzie niezły sezon.